W w guardy, Q W w guardy, w Q W w guardy, Q W w guardy.
B D U obchodzi od N W.
Spoko. I my, słuchajcie, na trzy będziemy full na R,
Od N będą przebiegać.
Na maga.
full na R, full na R na trzy. Raz, dwa i trzy, teraz full to, full to, full na mnie, full na mnie. Zajeb... Dobra, chuj, zajebcie na płytko, po prostu wyjebcie tych tanków nas. Wyjebcie tych tanków nas. Zbijcie te guardy, kurwa. Zbijcie tego Tempest U A, zbijcie to, bijcie guardy, bić full guard, focus guardy. Full focus guardy, full focus guardy, full focus guardy, full focus guardy, kurwa, na łeście, full focus. Q W, Q W, zbijajcie to, leczcie front, co tam robisz tam? Co robisz, kurwa, na froncie? Masz zbijać guardy na tyłach. Zbij to, zbij to, Q W, Q W guardy, Q W guardy, Q W, bij to. Bij guardy, bij guardy, kurwa, bij guardy, Q W guardy, Q W guardy.
Znowu podchodzą, uwaga, znowu podchodzą.
Zabij jebane guardy, Q W, zabij jebane guardy, nie bijesz guardów, zabij guardy. Zabij, kurwa, jebane guardy, pierdolone guardy, kurwa, zabij.
Znaczek ładny.
I trzymaj na east, trzymaj E na enemy, trzymaj E na, na enemy, zbij guardy. Ile można, ile można, odlecz front, zbij guardy jebane. Zbij pierdolone, kurwa, guardy, zbij pierdolone guardy, zbij te guardy, bij maga. Teraz bij maga, bij maga, bij maga, bij głównego maga, bij głównego maga. Bij głównego maga, bij głównego maga, pilnuj naszych backline'ów, pilnuj backline'u, bij głównego maga. Bij głównego maga, uważaj, obij tego Tempestuła, Tempestuła, Tempestuła w nas.
Odnawiają.
Kuwal, nie stakuj się na nim. Dobij maga, dobij maga, bij maga, daj defy, odlecz front, odlecz front, bij maga, bij maga, bij maga, bij maga. Mag w perspektywie czasu będzie robił więcej szkody, kurwa, niż, niż oni. Więc musisz zbić maga do końca, musisz zbić maga do końca. Zbij maga do końca, zbij maga do końca. Dobra, super, zbiłeś maga do końca. Teraz możesz bić bramę na S E i rozejść się szeroko i dobić te guardy.
Wypłacają.
Uwaga, bo oni nabiegają, nabiegają, my kontrujemy na trzy. Raz, dwa i trzy. Teraz kontra brama, kontra brama, kontra na bramę, wszystko na bramę, wszystko na bramę, wyjebcie. Wszystko na bramę. Dobra i cofamy, już cofacie, już cofacie, już cofacie.
G.
Kurwa, Filip, nie wiem, kto się wyjebał teraz, ale po chuj nas stoisz na bramie teraz, widzisz, że oni nabiegają. Macie te buty prześladowcy, to nie jest ciężko spalić. Bijcie tego niebieskiego potworka w nas, bijcie, nie podchodźcie do ścian, nie podchodź do ścian, odlecz to. Kurwa, znowu. Halo. What the fuck? Zbij te guardy do końca. Zbij tego kusznika, ale uważaj, żeby nie kontrolowali murów. Zbij to do końca.
Mur ma czterdzieści procent.
Perma ready.
Dobra. Lecz to i uważaj.
Uwaga, siedzą sobie, wypłacają, wypłacają.
Dobra, i na trzy walimy na, na gate'a. Raz, dwa i trzy. Teraz na gate'a. Full gate, full gate, full gate, full gate, full gate, full gate. Nic nie poszło. Uwaga, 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 cofnij, cofnij.
Uwaga, bo zaraz drugi cooldown będą wypłacać.
Mur dwadzieścia pięć.
Perma za sześć.
Bo wychodzą powoli, wychodzą powoli.
Perma ready.
Uważajcie. Zaraz będą walić. Uważaj, obijajcie tych tanków, nie dawajcie im tak za free. Obijajcie tych tanków, obijajcie tych tanków, obijajcie tych tanków. Obijajcie tych tanków, nie dawajcie im tak. Ale bez E, bez E, nie? Obijajcie ich po prostu. Mury zaraz padną sobie.
Mur dziesięć.
pięć.
Podchodzą, podchodzą, podchodzą.
Czemu? Dobra. Kto ma baner?
Świecą się.
Ty?
Mur pękł.
Nie, ja nie mam na sobie. A, mam na sobie.
Podchodzą, cooldown, palą cooldown.
Daj, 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 daj. Dobra, super. My podchodzimy, podchodzimy teraz i na płytko na Ita walimy.
Ja.
Na trzy. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dajcie rybki na przejście.
Nie mamy chyba za dużo ryzyku. Dobra, cofnij. Na razie już nie wchodź, już nie wchodź, za późno. Obijaj bramę, bij bramę, bij bramę, bij bramę. Brama zaraz kryształ zaraz padnie. Będziemy mogli z dwóch stron chodzić. Czekaj na cedeki. Brama bardzo szybko spada. Zbij Tempestua, bij Q W, Q W w Tempestua, Q W w Tempestua, Q W w Tempestua, Q W w Tempestua. Niech oni presję czują, wiecie, o co chodzi. Dobra, oni teraz nabiegają, daj
Ile?
Potem
dewkę, daj dewkę. I my na trzy kontrujemy. Raz, dwa i trzy. Teraz na płyciutko. Na płytko w tych tanków, płytko, płytko w tych tanków, płytko w tych tanków. To kurwa, tego Vlada... Już cofnij, już cofnij.
Silence poszedł, kurwa.
Mur osiemnaście. Znaczy brama, przepraszam.
Dobra, brama zaraz pada, brama pada.
Drugi cooldown walą.
Daj dewkę, daj dewkę tam.
Stopowane to mogłem.
Dobra. Podejdź już powoli, podejdź już powoli, podejdź już powoli.
Perma ready.
Ile brama, brama pada?
Brama pękła.
Dobra, dobra, podejdź, podejdź i, bra, i, mule, i murem, i bramą, i murem, i bramą. I na trzy walimy na płytko cooldown na ista. Na trzy, podejdź bliżej, na trzy. Raz, dwa i trzy. Teraz na płytko, teraz na płytko, teraz na płytko, na koronkę wyjeb, wyjeb koronkę, wyjeb koronkę. Daj dewkę, daj dewkę, daj dewkę, odlecz mnie i cofaj, full cofka, full cofka, full cofa. Full cofnij, full cofnij, full cofnij. I rozejdź się tu szeroko. Odlecz, rozejdź się tu szeroko. Nie schodź, nie schodź. Ustój, bij guardy, bij guardy, bij guardy.
Can I get some heal, please?
Bij guardy, bij guardy, bij guardy, bij guardy, bij guardy. Ale nie stój tak, nie stój tak w tym, w klampie.
Walą cooldown, uwaga, defy.
Uważaj, bo daj dewkę tam, daj dewkę, dobra, jest okej. I my na trzy kontrujemy, słuchajcie, na kontrujemy na trzy. Raz, nie, dobra, czekajcie, odbili mnie, odbili mnie. Obijajcie tych tanków, te tanki to kurwa jest pogrom.
Brama nad nami jest otwarta jak coś, ręcznie.
Dobra, dobra. Uważajcie, bo oni zaraz zbicie guardy do końca, oni zaraz będą nas kontrolować. Ile mamy tych procent? trzydzieści dziewięć. Dobra, oni nabiegają, oni nabiegają.
Kontrują.
Słuchajcie, i my na trzy walimy full cooldown na S E. Na trzy. Raz, dwa i trzy. Teraz na to, kurwa, na płytko.
Wszyscy stoją, kurwa.
Nie ma jednego.
My nie ma, nie mamy arkanów, nie?
Ale oni naprawdę
Oni wbijają cooldown i od razu stopu, stopu, stopują.
teraz nasi wchodzą. I znowu się te same osoby wypierdalają.
Znowu idą, znowu, zaraz się świecą. Cooldown wypłacają, kolejny.
Ale co wy tak robicie tak głęboko? Odlecz to, odlecz Rachel i cofnij.
Teraz można wbijać.
Perma ready.
Nie mamy cooldownu teraz, wyjebać się wszystko.
Om.
Ja jeszcze nie mam. Dopiero teraz mam. O, zerwij maga, zerwij maga. Dobra, przejdź do Enki. Przejdź bardziej. Dobra, uważaj, bo oni nabiegają, nabiegają.
Cofają.
Daj defkę, full def, full def, full def, full def, full def, full def. I kontra na trzy. Raz, dwa i trzy. Teraz kontruj, teraz kontruj, teraz kontruj, teraz kontruj, teraz kontruj. Kurwa, oni mnie tak wybijają, ja nie mogę nic zrobić. Bij tych tanków nas, tych tanków nas, tych tanków nas, kubu. Już cofnij, już cofnij, już cofnij z maga, cofnij z maga. Cofnij maga, zerwij maga.
Przejdź bardziej do S W, może? Nie, na razie bądź szeroko po prostu. Macie już cooldowny?
Tak.
Tak.
Dobra, na trzy w maga, na trzy na maga napierdalamy, na trzy.
Panowie.
Słuchajcie, na trzy. Raz, dwa i trzy. Teraz full mag, full mag, teraz full mag, teraz full mag, teraz full mag, teraz full mag. Dobra, nice, nice, nice i cofka, i cofka, już cofka, już cofka, już cofacie. Już cofacie, nie wchodźcie za głęboko, bo was maka obije. Nie wchodźcie za głęboko. Dobra, ale nie spierdalajcie też tak do tyłu, nie cofajcie aż tak, nie cofajcie aż tak, nie cofajcie. Chodźcie do S E, chodźcie do S E, przejdźcie obok, przejdźcie bokiem do S E, przejdźcie bokiem do S E, bo T B D U spierdala.
Ej, są od Ista jak coś.
A P, A P już ich puszują. Dobra, my full maga, słuchajcie, na trzy, full maga. Raz, dwa i trzy, full maga, full maga, wszystko w maga, wszystko w maga, wszystko w maga, wszystko w maga. Wszystko w maga wypierdolcie, wszystko w maga, wszystko w maga. Dobra, dobra, w maga i cofacie, i cofacie, i cofacie. Ja już launchuję.
Na P K są jak coś tutaj.
Możecie zerwać maga w sumie, bo jak ja przecież zaraz przejmę to.
O Jezu, oni się zaraz wydupcą.
Żebyś tylko nie klęknął, nie?
Healujcie Oziego, healujcie Oziego przy tym.
Heal, healuj mnie.
Przy towerce healujcie.
Pryzma ready.
Ale już nie ma enemy tutaj.
No, ale jest mak.
Tylko ejpy zostały.
Nie musisz zbijać maga, jak ja zaraz zlaunchuję.
A, okej.
Uwaga, coś podchodzi, uwaga, uwaga, co to tam jest?
Ejpy.
Avalon Nation. Okej, dobra, dobra, nieważne. Nie wchodźcie w to. Oj, panowie, ciężko było, ciężko.
No kurwa, jak